W krakowskim studiu polityk Platformy Obywatelskiej Jarosław Gowin. Dzień dobry, panie pośle.
Witam serdecznie.
Smutek, żałość i żałoba zapanowały w Krakowie?
No do śmiechu to nam nie jest, ale nie należy ronić łez, tylko trzeba myśleć o tym, jak wykorzystać te szanse, które pozostały, a przecież
Rozumiem, że krakowski splin na Brackiej pada deszcz, a kwiaciarki szlochają.
nie, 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 jest piękna pogoda, a krakowianie myślą, o, a mam, mam nadzieję przynajmniej, że władze Krakowa myślą już o tym, jak wykorzystać Euro dwa tysiące dwanaście do organizacji imprez towarzyszących samym meczom.
Czyli wierzy pan w projekt połączenia Lwów-Kraków, to znaczy w Lwowie mecze, a w Krakowie zaplecze hotelarskie?
Nie, w to nie wierzę. Wydaje mi się, że to byłaby mrzonka, ale tak jak powiedziałem, wielkie wydarzenia sportowe dzisiaj to nie, nie tylko mecze, to także na przykład wielkie koncerty, wydarzenia kulturalne i Kraków może być taką kulturalną stolicą Europy w roku dwa tysiące dwunastym. Powinniśmy, powinniśmy zrobić wszystko, żeby tę szansę wykorzystać.
Panie pośle, władze miasta, o których pan mówi, sugerują, że za całą sprawą, czyli za tym, że to nie w Krakowie będą mecze Euro dwa tysiące dwanaście, stoi polityka, że to jest jakaś zemsta. Pan w to wierzy?
No tak się rzeczywiście mówiło i mówi w Krakowie, że politycy PiSu, chcąc zmniejszyć szanse Jacka, Jacka Majchrowskiego w wyborach samorządowych w dwa tysiące szóstym roku, zadbali o to, żeby Kraków się znalazł na liście rezerwowej. Czy tak jest naprawdę?
No, dlaczego mieliby się mścić akurat na Krak...
No, dowiemy się na sądzie ostatecznym.
No, <laughs> o ile będzie. Ale, ale...
Będzie, panie redaktorze.
No tak, tak. Wiara czyni cuda. Panie pośle, ale, ale dlaczego akurat Kraków? Dlaczego nie inne miasta? Dlaczego nie Poznań? Dlaczego nie Gdańsk? Dlaczego nie Wrocław miałby ucierpieć na tej zemście PiSu? No przecież to też są miasta rządzone przez polityków Platformy albo ludzi bliskich Platformie.
Akurat Jacek Majchrowski jest prezydentem związanym z Lewicą. Tutaj rywalizował z nim Zbigniew Ziobro. Sam Ziobro co prawda nie startował w wyborach. No ale rzeczywiście wtedy mówiono o tym, że jest to próba osłabienia pozycji Jacka Majchrowskiego. Natomiast ja pamiętam też, że nieco wcześniej mówiono o tym, że projekt Krakowa jest przedstawiony przez władze Krakowa jest po prostu niedopracowany. Gdzie leży prawda? Mówiąc szczerze, mało mnie to w tej chwili obchodzi. Dużo ważniejsze jest to, żebyśmy zakasali rękawy i po prostu wykorzystali te szanse, które jeszcze pozostały, a szanse są naprawdę duże.
Tyle, że to pan dwa lata temu mówił o tym, że to jest skandal, że w Krakowie nie będzie meczu, pan atakował PiS, pan pytał Ziobrę, co zrobił w tej sprawie. Właściwie dzisiaj o to samo można by zapytać pana jako posła Platformy, posła rządzącej partii. Co pan zrobił dla, dla, dla tego, żeby w Krakowie były mecze?
Nie, panie redaktorze, to nie jest tak, żeby UEFA ulegała presji jakiejkolwiek rządzącej partii w którymkolwiek z krajów. Doskonale wiadomo, że to jest organizacja, powiedziałbym, do bólu autonomiczna, o czym mieliśmy się okazję przekonać wtedy, kiedy my próbowaliśmy i ciągle próbujemy walczyć z korupcją w polskiej piłce.
Rozumiem, że chętnie dokonałby pan takiej wymiany, żeby zamienić krakowskie obchody czwartego czerwca i przenieść je do Gdańska, w zamian w Krakowie te gdańskie mecze mistrzostw.
No, niezależnie od tej wymiany, to ja uważam, tak jak ogromna większość Polaków, że lepiej byłoby, gdyby wszystkie uroczystości czwartego czerwca odbywały się w Gdańsku, no ale stoczniowcy, czy raczej związkowcy sprawili, że będzie inaczej. Cieszymy się z tego, że w Krakowie będą uroczystości czwartego czerwca.
A nie uważa pan, że w tej sprawie nie, nie uważa pan, że w tej sprawie premier wykazał się płochością, która może być poczytywana za lęk i, i tchórzostwo?
Smucimy, że nie będzie euro. Nie, przeciwnie. Oczywiście jest tak, że jako politycy mamy mnóstwo słabości, ale mamy też swoje przekonania i ideały. Donald Tusk jest człowiekiem Solidarności i było dla niego nie do przyjęcia. Dla mnie też byłoby nie do przyjęcia, gdyby obchodom i spotkaniu głów państw europejskich towarzyszyły przepychanki całkiem dosłowne policji ze związkowcami kryjącymi się pod sztandarami Solidarności. W takim dniu i w takim miejscu nie powinno dochodzić do tego typu sytuacji. Obiema rękoma podpisuję się pod decyzją Donalda Tuska.
Czy rozumiem, wierzy pan w, w, w rozsądek i odwagę premiera? Wierzy pan w czyste, piękne i nieskalane intencje Lecha Wałęsy, który romansuje z Libertasem i to tak, bym powiedział, w recydywie już?
Jeżeli chodzi o decyzję Donalda Tuska, tak jak powiedziałem, podpisuję się pod nimi z całym przekonaniem. Lech Wałęsa jest człowiekiem kierującym się specyficzną logiką postępowania. Myślę, że w tej sprawie też jest za, nawet przeciw, ale ponieważ ja nigdy nie byłem wyznawcą kultu Lecha Wałęsy, ani wtedy, kiedy był prezydentem, ani w ostatnich miesiącach, kiedy próbowano z niego zrobić coś w rodzaju świątka narodowego, to nie jestem ani zaskoczony jego działaniem, ani oburzony.
Ale uważa pan, że to jest rzeczywiście cywilizowanie eurosceptyków, czy raczej proste potrzeby kieszeni?
Przypuszczam, że jedno i drugie, bo Lech Wałęsa nie jest człowiekiem małego formatu, jest osobowością bardzo złożoną, ale myślę, że z tym swoim proeuropejskim przesłaniem naprawdę szczerze próbuje dotrzeć do różnych części opinii publicznej w, w Europie.
Ale jego garza też, jego garza też nie jest małego formatu.
Jak powiedziałem, jest człowiekiem złożonym.
A czy nie jest tak, że, że, że jednak ma pan poczucie takiego zażenowania i poczucie, że Platforma powinna no, troszkę zdystansować się od Lecha Wałęsy, bo Lech Wałęsa no, jest kimś w rodzaju takiego duchowego mentora Platformy.
Nie, nie mam poczucia, że powinniśmy się dystansować od Lecha Wałęsy. To jest wielki autorytet narodowy, natomiast z drugiej strony nie mam i nie miałem w ostatnich miesiącach poczucia, że powinniśmy go aż tak wysoko stawiać na piedestał.
Czyli mniej bożka w Lechu Wałęsie.
Mniej bożka w Lechu Wałęsie.
A, a dołożył pan trochę Palikotowi, żeby zatrzymać Wałęsę w Polsce, czy, czy aż tak nie zależy panu na stosunkach z Lechem Wałęsą?
Myślę, że redukowanie motywów Lecha Wałęsy do wymiaru czysto finansowego jest krzywdą dla tego człowieka.
A a propos Palikota, nie, nie, nie brakuje panu trochę kolejnych wystąpień partyjnego kolegi, bo on ostatnio się coś wyciszył. Czy to, nie wiem, czy to rozmowa ze Schetyną tak na niego wpłynęła?
Myślę, że Grzegorz Schetyna jest człowiekiem bardzo przekonującym.
<laughs> I przekonał Palikota, żeby się wyciszył.
O to trzeba pytać Grzegorza Schetynę.
Ach, jeszcze chciałem pana zapytać, jak gdyby się ziściły zapowiedzi Palikota, rzeczywiście wystartował i, i wygrał walkę o fotel przewodniczącego, pan pozostałby w Platformie Palikota?
Snuje pan scenariusze, które są z gatunku science fiction, a powiedziałbym, że dla mnie zawierają elementy groteski.
Groteski czy filmu grozy?
Nie, nie, no, grozy bez przesady, raczej groteski. Ja uważam, że polityki nie powinno się sprowadzać do poziomu burleski w kiepskim wydaniu.
Dlaczego Ziobro chciał debatować z panem, a nie chce debatować z Różą Thun w Krakowie, jak pan myśli?
Myślę, że boi się porażki w tej debacie, bo jestem przekonany, że Róża Thun wyszłaby z niej jako jednoznaczny zwycięzca.
A uważa pan, że małopolska wieś zagłosuje na Różę Marię Grafin von Thun und Hohenstein?
To jest bardzo dobre pytanie. Zobaczymy, czy w Małopolsce silniejsze są tradycje C K, Cesarstwa Austro-Węgierskiego, czy też tradycje Jakuba Szeli.
A pan myśli, że które są silniejsze?
No, czekam z niecierpliwością na rano, ranek ósmego czerwca.
Jarosław Gowin, Platforma Obywatelska, dziękuję bardzo.
Bardzo panu dziękuję.